Chcę dzisiaj poruszyć taki kontrowersyjny temat. Ja też miałem z nim na początku, szczególnie jak się nowo narodziłem, to było w 2016 roku, miałem z nim swego rodzaju problem. Chodzi o jedzenie wieprzowiny, bo Żydzi byli od dawien dawna nauczani tak, że nie wolno im wieprzowiny spożywać, a Bóg też twierdził, że każdy, kto będzie jadł, podlega karze śmierci. Jednakże warto zwrócić uwagę na pewne sprawy, które mnie na przykład umykały i być może teraz też ludziom umykają. Bóg nazwał wieprzowinę mięsem nieczystym. Nie tylko zresztą ją, bo tam było wiele takich przykładów zwierząt, które były nazywane nieczystymi, jednakże tu głównie chodzi o wieprzowinę. Ale warto też wiedzieć o tym, że skoro Bóg nazwał ją mięsem nieczystym wtedy, to ona taka pozostaje do dzisiejszego. Tylko pewne rzeczy się zmieniają, dlatego że ja na przykład pewne rzeczy nie rozumiałem i wierzę też, że ludzie do tej pory nie rozumieją pewnych rzeczy, o co w ogóle z tym chodzi. Bo Bóg chciał od samego początku, aby lud Jego, aby ludzie, którzy żyli wtedy, których On zaprojektował, postawił na ziemi, a później ci, którzy są Jego ludem, bo już ludzie po tym, jak zgrzeszyli, utracili społeczność z Bogiem, ale Bóg się od nich nie odwrócił. I On nadal szukał okazji, ażeby zgromadzić swój lud, zgromadzić tych wszystkich, którzy chcą do Niego należeć. Wybrał sobie pokolenie Izraela i tych ludzi nauczał właśnie tych swoich zasad. A to wszystko o to mu chodziło, ażeby ludzie nie zbrukali się tym wszystkim, co jedzą te zwierzęta nieczyste. O tym sobie za chwilę powiemy, bo to, co one jedzą, a później człowiek je zjada, no to wszystko będzie w człowieku się kumulować i niestety złe skutki wywierać na tym. Bo trzeba wiedzieć, że tuż po potopie Bóg powiedział do Noego i jego rodziny, do tych wszystkich 8 osób, które były zgromadzone na arce, że daje im wszystko i wszystko będzie ich pokarmem. Wszystkie zwierzęta, wszystko, wszystko. Ale skupmy się, dalej zostajmy przy wieprzowinie. Bo Bóg chciał utrzymywać swój lud w czystości. Już później, kiedy zgromadził swój lud na ziemiach Izraela, chciał, ażeby ten lud był czysty, ażeby nie był zbrukany niczym, ani grzechem. I to dlatego właśnie Bóg powiedział, że zresztą Bóg tam, gdzie wprowadzał ludzi, On nie chciał, ażeby oni się łączyli z poganami, bo pogańskie wierzenia i nauki na pewno z łatwością przesiąknęłyby do Bożego ludu wybranego, do narodu Izraela. I zresztą mamy w Biblii wiele takich przykładów, że ludzie, którzy się łączyli z poganami, Oni część swoich nauk od nich przejmowali i dlatego później uczyli swoje pokolenia, swoje dzieci i lud Boży niestety robił się coraz bardziej skrzywiony, coraz bardziej był odległy od zasad, jakie nałożył Bóg. I to dlatego było tyle tych wojen. Bóg właśnie przez to oczyszczał swój naród Izraela. Przelewało się bardzo wiele krwi, umierały całe kraje, całe pokolenia. No niestety, wiem, że to jest bolesne, a w inny sposób się nie dało tego zrobić. Musiał Bóg właśnie oczyścić swój naród i sprawić, ażeby wiara w Niego nie była niczym zatruta. Jednakże jeżeli chodzi o wieprzowinę, to koniecznym jest wiedzieć, że mięso wieprzowe, choćby nie wiem jak smaczne było, ono jest mięsem niezdrowym, niezdrowym dla ludzkiego ciała. Dlatego, że człowiek po nim się może wcześniej czy później, niektórzy wcześniej, a niektórzy sporo później, nawet po wielu latach, źle czuć i odbierać to właśnie, chociaż on nie będzie wiedział wtedy, że to akurat pochodzi z tego, że on je tę wieprzowinę tak dzień za dniem, ale dlaczego się źle czuje, to on wtedy powie, że nie wie. Są choroby cywilizacyjne, są różne choroby, które z pozoru mogą nie dawać żadnych oznak, że to pochodzi od tego, że człowiek je tę wieprzowinę. Jednakże no prawda jest taka, zostało to już przez medycynę, przez nauki biologiczne, zostało to już od dawna sprawdzone. Jednakże bardzo rzadko się o tym mówi, szczególnie w mediach, którym zależy na tym, ażeby jak najwięcej wieprzowiny było sprzedawane. Jednakże wieprzowina jest najtańszym mięsem, które bardzo łatwo można uzyskać w dużych ilościach, które jest, prawdę mówiąc, mięsem bardzo niskiej jakości. I tutaj mam taką ściągę, z której będę korzystał, bo ja wiem, o czym mówię i ja wiem, że takie są właśnie skutki jedzenia wieprzowiny. A wieprzowina hodowlana teraz, ona jest hodowana w taki specyficzny sposób. Zwierzęta są nie wiadomo czym karmione, bo nikt nikomu tego nie powie, jak one są karmione. Jeżeli są karmione czymś byle jakim i są w ten sposób karmione tak bez przerwy od czasu, kiedy świnia jest mała, później dorasta, także to wszystko, co jest zatrute, co szkodzi samej świni, ono nie może być wydalone, bo za chwilę o tym powiem, dlaczego nie. I jest to kumulowane w tłuszczach świńskich, które niestety ludzie bardzo lubią jeść. Ja kiedyś też lubiłem, teraz akurat to nie. Jednakże no to wszystko, co złe dostaje się do świni, ono tam w większości zostaje i dlatego później, jeżeli człowiek zjada to mięso wieprzowe, to mięso świńskie, nie ma się czemu dziwić, że sam, bo organizm człowieka jest nieco inny, ale sam niestety ponosi na sobie te właśnie koszty tego jedzenia, tej smacznej wieprzowiny. Tak jak mówię, wieprzowina jest mięsem niezdrowym, dlatego że mięso oraz tłuszcz świń wchłania toksyny, wchłania je tak mocno jak gąbka. O to chodzi, że jeżeli świnia jest karmiona bez przerwy tym samym jakimś świństwem, którym jest karmiona, bo różne są metody hodowlane, to wówczas wszystko zostaje w tłuszczach, a później człowiek te tłuszcze po prostu zjada. Poza tym świnie mają w swoim ciele ponad tuzin różnych pasożytów, takich jak tasiemce, przywry, robaki różne i dlatego nie ma bezpiecznej temperatury, w której wieprzowina ma być gotowana w celu zapewnienia, że wszystkie te pasożyty zginą. Poza tym świnia się nie poci, więc ze swoim potem nie usuwa, tak jak na przykład człowiek, różnych toksyn i te toksyny pozostają w niej. Poza tym świnia wydziela dosyć mało kwasu moczowego, z którym też wszystkie syfy zostają na zewnątrz usunięte. Mało tego, jeżeli świnia jest bez przerwy karmiona tym samym, to tak jak powiedziałem już kolejnym razem, ona to wszystko pozostawia w ciele, bo jako że się nie może tego pozbyć, musi gdzieś to zakamuflować, ażeby nie szkodziły samemu organizmowi świni. I tak jest przez cały czas. Poza tym świnia jest prawdziwym odkurzaczem, bo je wszystko. Zresztą ja kiedyś słyszałem, że nawet w krajach takich jak Indie albo Turcja, w takich ulicznych wychodkach są tam nawet zaciągane świnie, ażeby te wszystkie odchody one po prostu zjadały. Wiem, że to jest obrzydliwe, nawet jeżeli się o tym myśli. Ja też nawet źle się czuję, jak myślę o czymś takim, ale świnia niestety zjada to wszystko i wiadomo, czego się później spodziewać, jeżeli jest karmiona cały czas tym samym, to to wszystko gdzieś tam w tym jest. Poza tym wlicza się w to również psujące się warzywa, różny brud, mocz, odchody, robactwo, gnijące ciała zwierząt. Proszę sobie to wyobrazić, jak to wygląda. Także to wszystko świnie są w stanie zjeść. One się nie będą pytać, czy to jest dla nich dobre, czy niedobre, po prostu będą to żreć. Mało tego, żołądek świni potrzebuje tylko 4 godzin do strawienia tego paskudztwa i te wszystkie toksyny, to wszystko świństwo, które zjada, one gdzieś tam w tym ciele świni są. A w przeciwieństwie do świń, to na przykład krowa ma dosyć złożony układ, system trawienny, który posiada żołądek złożony z 4 części. Można to tak policzyć, aby to miała 4 żołądki. Tym samym trawienie zajmuje trochę więcej godzin, bo praktycznie dobę i dlatego jest w stanie strawić to całkowicie i No, wyciągnąć z tego coś najlepszego. Mało tego, bo człowiek nigdy nie był stworzony, żeby jeść mięso. Człowiek został stworzony do jedzenia roślin. Przecież w Księdze Rodzaju na samym początku Bóg powiedział, że człowiek będzie jadł rośliny, będzie jadł owoce z drzew, które posiadają sobie nasienie. Także człowiek został stworzony na początku do jedzenia owoców, a później jak zgrzeszył, no to już również później zostało mu do jedzenia wszystko inne, co jest roślinne. Bo człowiek w przeciwieństwie do zwierząt, jak na przykład psy, koty czy inne większe zwierzęta, on ma bardzo długi układ trawienny. Głównie chodzi o jelita. On ma kilka metrów tych jelit, dlatego wszystko, co się dostaje do układu pokarmowego, odbywa bardzo długą drogę, a po drodze, jeżeli coś ma być długo trawione i bardzo długo czasu upłynie, zanim to zostanie wchłonięte, to można sobie wyobrazić, coś tam się z tym wszystkim dzieje w organizmie ludzkim. Długość ludzkich jelit wynosi około 7 do 8 metrów, właśnie to doczytałem, dlatego pokarm roślinny może tam dosyć długo przebywać. Może pokarm roślinny długo nie przebywa tam, ale pokarm zwierzęcy no niestety długo i podobno z tym się dzieją różne rzeczy i dodatkowo mogą człowiekowi szkodzić. Jeśli chodzi o zwierzęta, to one mają krótkie układy jelitowe, dlatego ze strawieniem pokarmu zwierzęcego nie dochodzi do żadnych problemów. Oprócz tego trzeba wiedzieć, że świnie są odpornymi na różne trucizny zwierzętami, że naprawdę ciężko jest je zabić nawet strychniną czy innymi szkodliwymi substancjami. Warto też wiedzieć o tym, bo ja tutaj czytam z takiego postu znalezionego na Facebooku, że gdyby świnia została zamknięta wewnątrz lęgowiska grzechotników, zwierzęta te zjadłyby węże, a nawet ukąszone nie byłyby poszkodowane przez jad żmij. Także warto wiedzieć, że naprawdę świnia ma sporą odporność na trucizny, na toksyny, więc jest naprawdę zawodnikiem, który jest ciężki do zabicia. Ale my niestety zjadamy świnie, chociaż teraz warto też wiedzieć dla ludzi, którzy, bo jest takich ludzi dużo, nawet może ta liczba ich rośnie jeszcze bardziej, którzy są zszokowani jedzeniem innych zwierząt, bo no tacy są ludzie. I faktycznie świnia jest inteligentniejsza od psa, zostało to już udowodnione jakiś czas temu. No cóż, także warto by się było zastanowić nad przejściem na faktycznie dietę roślinną, mimo że po pierwsze ona jest zdrowsza, Jest lekkostrawna, naprawdę powoduje, że organizm człowieka wypoczywa, nie jest obciążony niczym, nie zawiera tak dużo niekorzystnych tłuszczów i oprócz tego dieta roślinna jest właśnie tą dietą, do której organizm człowieka został stworzony od samego początku. Jednakże jeśli ludzie pozostaliby przy jedzeniu mięsa, no to warto wyjaśnić to, że jedzenie ryb jest jak najbardziej dobre. Jedzenie wołowiny jest o wiele lepsze, bo podczas jedzenia wołowiny trawienie mięsa trwa około 8 do 9 godzin, więc mała ilość toksyn w tym mięsie jest powoli wtaczana do naszego systemu, ale może być ona oczyszczana przez wątrobę na przykład. I jak człowiek się poci na przykład podczas wysiłku, czy często też w lecie, toksyny też są wraz z potem ludzkim wydalane. No i oczywiście oprócz tego z moczem, z kałem i tak dalej, bo spożywanie wieprzowiny powoduje, że ona jest dosyć szybko trawiona i nie ma nawet bardzo czasu, żeby całość toksyn usunąć z naszego ciała. Tutaj zakończę czytanie z artykułu i dodam jeszcze, że ktoś mi kiedyś mówił, że przecież apostoł Piotr miał taką wizję, że z nieba Bóg opuszczał jakieś obrzydlistwa, jakieś oczywiście mięsa nieczyste i powiedział do apostoła Piotra, który mu powiedział, że on nigdy nie jadł niczego nieczystego, bo gdy Bóg powiedział Piotrowi, żeby zabijał i jadł, no to Piotr mu tak powiedział właśnie, że nigdy czegoś takiego nie jadł. Więc jak teraz może tak być? I ktoś mi właśnie powiedział, że skoro Bóg oczyścił, bo Bóg powiedział, że żebyś nie nazywał nieczystego, co Bóg oczyścił. I ktoś mi właśnie mówił, że właśnie przez to Bóg nakazał wszystkie takie rzeczy jeść. I razem z tym mięso wieprzowe. Jednakże ja kiedyś czytałem to, bo to jest opisane w Księdze Dziejów Apostolskich, ja dostałem od razu takie objawienie, mimo że to w tekście i tak tam jest, że to wcale nie chodziło Bogu, żeby Piotr jadł mięso nieczyste. To chodziło o to, że śmierć Pana Jezusa oczyściła również dla Ewangelii nie tylko naród żydowski, ale też pogan. I to o to chodziło. To nie chodziło o jedzenie, tylko chodziło o to, żeby Piotr szedł do pogan i tam głosił im Ewangelię. Dlatego w tym fragmencie akurat nie jest mowa o jedzeniu, a szczególnie mięsa wieprzowego. Poza tym Pan Jezus, kiedy tutaj był na ziemi, to On mówił w rozmowie z faryzeuszami, że nie to, co wchodzi do człowieka, czyni go nieczystym, ale to, co z człowieka wychodzi. I tu mu nie chodziło też o jedzenie wieprzowiny. W tym wypadku chodziło mu o to, że Żydzi się oburzali, że on, jego uczniowie jedzą nie umyjąc uprzednio rąk. Ale on często o tym mówił. Tam mu chodziło o rzeczywistość duchową, bo nie mięso czy cokolwiek innego, co wchodzi do człowieka, czyli coś, co mogłoby mu w jakiś sposób zaszkodzić, chociaż właśnie o tym Pan Jezus nie mówił. Nie to go czyni nieczystym, ale to, co z niego wychodzi. Czyli te wszystkie złe myśli, te złe zamiary i tak dalej, i tak dalej. Także na dzień dzisiejszy ja nie wierzę, że Bóg kogokolwiek zabije, że je mięso wieprzowe, jednakże On chciał, ażeby jego naród był czysty, tak duchowo, jak i fizycznie. A tutaj właśnie świnia, jeśli chodzi o fizyczny kontakt z ludzkim ciałem, ona czyni go zanieczyszczonym i dlatego tyle chorób powstawało wtedy i teraz powstaje również. Są te różne choroby cywilizacyjne, są zawały, są udary i tak dalej, i tak dalej. I pod tym kątem patrzmy na to. I teraz coś powiem jeszcze, co jest niezwiązane z tym nagraniem, że Bóg, kiedy po potopie zezwolił na spożywanie wszystkich zwierząt, zabronił tym samym spożywania krwi. I nad tym się można zastanowić trochę. Jest to temat taki, który do tej pory nie jestem jeszcze gotowy, żeby o nim mówić, ale też warto wiedzieć, że szczególnie w dniu dzisiejszym spożywanie krwi jest również niebezpieczne dla zdrowia człowieka, dlatego że we krwi naprawdę znajduje się bardzo wiele rzeczy i to niekoniecznie tych dobrych, ale też i tych niekorzystnych dla życia innego człowieka, jeżeli będzie spożywał jakąkolwiek krew. Oczywiście tutaj pomijam takie coś, jak katolicy myślą, że oni spożywając krew mogą to robić, bo wierzą, że wino się im nagle zamienia w krew człowieka, krew Jezusa. No tutaj w ogóle oni są zmyleni w ogóle w tym, bo tak naprawdę to oni jedyne co to mogą pić wino, chociaż i tak im tego nikt nie daje pić, przynajmniej teraz, na mszy nikt im tej krwi zmienionej rzekomo z wina nie daje. Jednakże trzeba wiedzieć, że we krwi też dla organizmu człowieka mogą znajdować się rzeczy bardzo niekorzystne, powodujące różne choroby. Ja nie jestem żadnym biologiem, ja nie jestem nikim związanym z medycyną czy farmacją, dlatego się wypowiadam tylko na tyle, na ile znam to tam z relacji innych ludzi, czy ktoś mi coś powiedział, czy gdzieś to wyczytałem, czy widziałem na jakimś filmiku. Także ja to bardziej, co mówię tutaj w tym nagraniu, chcę dać każdemu taki powód do samodzielnych rozmyślań nad tym tematem, a mnie proszę jako tako nie brać za jakąś wyrocznię, że ja o czymś wiem, czym chcę się teraz podzielić. Ja po prostu to, gdzie coś wyczytałem, ktoś mi coś powiedział, dodaję 2 do 2, wydaje mi się, że jest tak, a może faktycznie jest inaczej.
Dlatego staram się, żeby każdy sobie to przemyślał po swojemu i proszę mi w razie czego dać odpowiedź na to, w czym popełniam błąd, w czym błądzę i co rozumiem nie tak, jak powinienem rozumieć. Na pewno rozumiem właściwie to, że kiedy apostoł Piotr otrzymywał wizję, to wtedy nie chodziło o jedzenie nieczystych rzeczy, bo nie tylko wieprzowina była uważana za nieczystość, ale też owoce morza, bo przecież owoce morza może wyglądają ładnie, kiedy są żywe, ale one zajmują się głównie oczyszczaniem morza, oczyszczaniem wody, oczyszczaniem podłoża, czyli tam, nie wiem, piasku, żwiru, cokolwiek się znajduje na dnie, żywią się przecież martwymi częściami innych zwierząt i dlatego cała ta biosfera podwodna funkcjonuje. Jakoś się rozwija, jedno się zużywa, drugie się zużywa, powstają wciąż nowe organizmy, jest ten taki recykling. I dlatego jeżeli my, ludzie, żywimy się żywnością pochodzącą z recyklingu, to co ma w sobie najgorsze rzeczy, to nie dziwmy się później, do tego doszedłem niedawno, że po prostu źle się czujemy i czasami właśnie jest tak, że przedwcześnie umieramy. Także prosiłbym, ażeby mnie nikt nie potępiał, przynajmniej nie wyzywał mnie znowu w komentarzach, jak to czasami tego doświadczam, ale po prostu to nagranie robię tak, jako to taka wskazówka dla ludzi, ażeby sami zaczęli myśleć, czy faktycznie może jest coś pożytecznego w tym, co mówię, może po prostu ktoś mi pokaże, gdzie właśnie źle ja rozumuję i abyśmy wszyscy na tym lepiej wyszli, ażebyśmy wszyscy jakoś budowali jeden drugiego. Ja wiem, jeść trzeba, człowiek dosyć szybko staje się głodny, czasami jest tak, że jeżeli nie ma czego jeść, to naprawdę ludzie jedzą nawet najgorsze rzeczy, takie, które nawet mnie wydawałyby się czymś bardzo obrzydliwym, że ja tego do ust bym na pewno nie włożył. Jednakże zdarza się tak, że ludzie jedzą rzeczy, ażeby przeżyć, jedzą rzeczy, których nigdy by wcześniej nie zjedli. Są sytuacje ekstremalne, są sytuacje, do których ludzie są wręcz zmuszeni i nie wydaje mi się, żeby w takiej sytuacji Bóg miał za to kogoś zabić. To działo się w Starym Testamencie, kiedy Bóg oczyszczał swój naród, zresztą nawet poganom On tego od pogan nie wymagał, a wręcz odwrotnie, swojemu ludowi nakazał sprzedawać nawet padlinę zwierząt nieczystych poganom. To wszystko już polecam, ażeby się nad tym zastanowić i niech ktoś da mi odpowiedź. Jeżeli coś robię nie tak, po prostu proszę mnie pouczyć, jeżeli ktoś chce. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.